Siemano, na samym wstępie chciałbym Was zaprosić do mojego Beacons, który jest podpięty w linku w opisie. Znajduje tutaj się link, który jest, y, służy do rejestracji i otrzymasz minus sto pięć dolarów kupony. Oczywiście mój Discord, gdzie pomagamy różnym użytkownikom, wstawiamy nowe rzeczy. Nowy speech, y, mój stary w sumie, nie taki nowy spreadsheet, gdzie znajdziecie wszystkie produkty oraz mój kanał YouTube, gdzie fajnie by było zostawić tutaj pod filmikiem coś po sobie. A przechodzimy tutaj do tego, co się zadziało na ostatnich dniach. Oczywiście, oczywiście na pierwszy rzut oka rzucają się nowe, nowe do wyboru linie, żeby wysłać swoją paczkę. Się głowisz, o co chodzi w tych liniach? Tutaj jakaś tańsza, ale to przecież te same linie. W czym jest różnica? Różnica oczywiście jest w, termo-, w terminowości transportu, ponieważ pierwsza linia, jak widać, ma od dziesięciu do dwudziestu pięciu dni, czyli można powiedzieć, że jest jedną lub najdłuższą z linii, które dotychczas wybieraliśmy. I oczywiście, y, dodali, że odprawa celna też jest z Belgii. W Holandii to tam już dawno była A M S, to inaczej Amsterdam. No to wiadomo, że Holandia. Ale z tego co widzę, to chyba ta linia, która tutaj jest pokazana, ona najwię-, najwięcej odpraw celnych będzie miała w Belgii. Wszyscy inne tam ubezpieczenia i tak dalej się nie zmieniają oczywiście. No i nowa linia, tutaj druga, Europie K, linia K. No to to samo polega co, <clears throat> co górna linia, też tutaj jest Belgia. I oczywiście możesz szybciej dostać paczkę niż w, u góry w linii. Nie wiem, dlaczego to się tak różni, ale no nowa linia to tam trzeba o tym powiedzieć. No oczywiście tutaj linia beztaryfowa w Europie, no to nasz kochany D H L, ale pod inną nazwą. No i nasz, tutaj widać, współczesny D H L, do które, z którego ja korzystałem na co dzień. W sumie dalej korzystam, ale będę tutaj zaraz powiem wam, co dodali. Oczywiście nowy D H L, czy stary D H L, nic się nie zmieniło. Dalej jest, y, jest taki sam czas oczekiwania, czasem może oczywiście im nie pójść. Trochę dłużej będziecie czekać na paczkę. Ale rzuca się wo-, tutaj w oko linia specjalna Unia Europejska Polska. No i uwaga, dostawcą usług w kraju docelowym jest InPost Polska. Czyli prawdopodobnie, jeżeli to jest nowa linia, zależy Ci na czasie, żeby paczka czym szybciej przyszła, no to na dzień dzisiejszy polecam przesyłki wysyłać InPostem. Szczerze nie wysyłałem, ale dzisiaj będę wysyłał chyba InPostem paczkę. <clears throat> Z tego co widzę, no terminowość transportu jest bardzo mała.
InPost, no to oczywiście kto nie wie, czym jest InPost, paczkomat, może to nowa linia, która chce się pokazać na rynku HagoBuya, chce trochę zarobić, więc chce się popisać, że oni, co to nie oni, chcą przesyłki jak najszybciej dostarczać w jak najlepszym stanie, więc polecam na razie InPosta brać. Nie wiem, jak to z celną, ale celna to chyba to to samo co wszędzie. Nie testowałem, ale widać, że to InPost to, to można w sumie polecić. Dzisiaj przetestuję, no to dam znać na swoim Discordzie, jak z tą linią na najbliższych dniach. <clears throat> I oczywiście wrócił nasz kochany D P D. Dla widzów, którzy nie wiedzą, wcześniej D P D został usunięty. Nie było w ogóle D P D do, D P D do wysłania paczek. Nie wiem, co się stało, ale D P D wróciło. Szczerze, moje dwie pierwsze paczki były wysłane linią D P D. Byłem bardzo zadowolony, bo paczki przychodziły po ośmiu, ośmiu dniach. Mam nadzieję, że się nic nie zmieniło. Ale no D P D jednak nie, no według mnie było lepsze niż D H L, tak szczerze. Oczywiście jak coś <clears throat> śledzenie paczki nic się nie zmieniło. Oczywiście w aplikacji macie śledzenie. Oczywiście polecam aplikację P G G. P K G E. Ona jest oczywiście darmowa, ale na samym wstępie wam to pokażę, żeby kupić jakiś ten plan, żeby płacić i tak dalej, ale tam w prawym górnym rogu będziecie mieli X-a. On jest niezauważalny, bo wiecie, jak to aplikacje teraz robią, żebyście kupowali. Możecie go kliknąć i oczywiście skanujecie etykietę, którą na zdjęciu Q C macie, lub przepisujecie numer, który macie przy paczce, przy na czerwonym, czerwoną czcionką podpisany przy samolocie lub pod y, zdjęciami, wiadomością i tak dalej, swój numer. Oczywiście y, owa aplikacja podaje gdzie, kiedy y, znajduje się paczka, kiedy przyjdzie wam paczka, przewidywany czas dostawy i szczerze mogę wam polecić, bo ten przewidywany czas dostawy on się na serio pokrywa z, no, z dostawą. No tak mniej więcej w połowie ten czas przewidywany jest, ale bo tam na przykład masz paczkę, dodasz teraz paczkę, weź miał dwudziesty ósmy, yy, znaczy źle powiedziałem, dwudziesty piąty do dwudziestego ósmego taki przedział, kiedy paczka zostanie dostarczona. No to zawsze dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, no to paczki się spodziewasz. Nigdy jeszcze nie było, że paczka nie przyszła, chyba że ci zgubią ową paczkę. I ona nie dojdzie oczywiście do Niemiec, no to <clears throat> albo dojdzie, albo nie wiadomo, co z tą paczką będzie. Więc ja szczerze jestem godzien dla was polecić tą aplikację, bo dużo osób zadaje pytanie, czy dalej track jest dobry. Szczerze, ja z tracku nie korzystam od trzech miesięcy i owa aplikacja mnie nie, no, nie zwątpiłem w nią, nigdy mnie nie, nie przeszkodziła w niczym, zawsze aplikacja dobrze informacje podawała. No i oczywiście Zwykły D H L, tylko że trochę dłuższy. Zelektryfikowana, szczerze nie czytałem jeszcze o tej, ale no widać, że jedenaście do dwudziestu dni. Oczywiście, no oprócz tej, no to to wiadomo, tutaj aż trzydzieści złotych, tutaj jest osiemnaście złotych więcej, ale tutaj trzydzieści złotych jest przedziału, ale tak szczerze ja wam polecam albo linia specjalna dla Polski, albo linia D P D. No, a można tak powiedzieć, że D H L, a jeżeli te linie będą wyjdą wam drożej, o wiele drożej niż owy D H L. Oczywiście, jeżeli ktoś chce zaoszczędzić na przesyłce, niech pła-, nie chce płacić na przykład dwieście trzysta złotych, no to polecam tego pierwszego D H L-a, który jest od dziesięciu do dwudziestu pięciu dni. A dla osób, które, którym zależy na czasie, no to oczywiście D P D, y, linia specjalna dla Polski oraz <clears throat> D H L. Chociaż D H L, z tego co wiem, no to dalej ma swoje opóźnienia. No niestety bardzo popularny jest D H L, więc więcej użytkowników go używa i paczek mają nadmiar. Mam nadzieję, że to teraz się usto-, ustatkuje, jak dodali te nowe linie. Ja szczerze wam polecam, no już wam powiedziałem, co polecam w sumie, no to mam nadzieję, że bijecie na mojego Discorda. Macie tam spreadsheet, Chiefins, czyli możecie dodać swoje, y, jakieś, które zamówiliście produkty, które są godne polecenia, polecić nam, żebym ja dodał je do spreadsheeta dla innych użytkowników. <clears throat> Więc pozdrawiam was, widzowie. Życzę wam miłych, f-, udanych ferii, ci co oczywiście pierwsi mają, bo za tydzień już zaczynają. Od, od trzynastego, no w sumie to tak od soboty można powiedzieć. No i zdrowych ferii, żeście się tam nie połamali w tych górach czy tam gdzie, żeście zdrowi do szkoły wrócili, żeście pełnię nałapali oczywiście. No i dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam pomogłem. Starałem się jak mogłem. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że chociaż jakiegoś suba zostawicie. Siema!